Ale wiesz co, o ja bym nie zdradzał może. Wolałbym, żebyś ty to przekazywał ludziom podczas kręcenia tych filmów.
No i ja to chcę właśnie pokazywać ludziom, żeby też uczyć.
Ale wiesz, że jesteśmy potencjalnie uważani za świrów, którzy się przygotowują na jakieś ekstremalne sytuacje, a których może nie być, tylko że ostatnio za masłem stali przy pierwszej pandemii od trzeciej nad ranem zaczęło.
Że to.
Masz. Teraz chcesz sam uczyć, szanowni państwo, dlatego ja nie będziemy tutaj kadzić z tym dzikiem, ale powiem wam jedno. Oglądajcie różne stacje, nie tylko moje. Oglądajcie tych młodych, tych moich, można powiedzieć, uczniów, którzy się uczą, którzy przekazują tą wiedzę. To może się wam wkrótce przydać, może być wam bardzo, bardzo potrzebne, gdyż to pozwoli uratować was i waszą rodzinę. Dlatego tu Dziki Preppers też już zaczyna uczyć, bo już coś pojął i teraz chcesz przekazać władzę dla tych innych. Tak? Jak ten twój kanał się nazywa?
Dziki Preppers.
Dziki Preppers. No nazwa rzeczywiście, no wyglądasz jak dzik wielki, <laughs> był taki kiedyś dzikowy, dzikowy skarb, nie? Dlatego to mi się kojarzy Dziki Preppers. No ale to dobrze, no. Szanowni Państwo, także ja zapraszam i kolega też zaprasza na kanał po prostu, żeby oglądać i uczyć się, uczyć się i jeszcze raz uczyć się. Tak, dziękuję.
Zawsze wiedza.
No, dziękuję bardzo, dziękuję.